Witam w kolejnym, w kolejnym przeglądzie perfumowym. Tym razem zabiorę się za motyw, który bardzo lubię. Zwłaszcza mam wrażenie, że lubię ten motyw jesienią, tak w takim okresie bardzo klimatycznym, refleksyjnym, nostalgicznym. Jest to motyw kadzidła. Zrobiłam dosyć ostatnio taki ponowny w zasadzie przegląd kwestii lasowej, <laughs> leśnej. Również było o wiśni, również było o skórze. O paczuli chyba w końcu nie zrobiłam, natomiast zabiorę się w tym momencie za kadzidło. Powiem tak, opowiem o kilku dosyć ostatnio poznanych kadzidłach. Do poczytania będzie w całym tym opisie takie bardziej zestawienie różnych ujęć kadzidła. Powiem szczerze, ogrom kadzideł poznałam. Głównie oczywiście wśród marek niszowych. Może pokażę kilka kadzideł, które szczególnie uwielbiam. Przepiękne, iskrzące wręcz, wręcz kadzidło jest to Craft. Craft ym, marki M A C. Muszę powiedzieć, że w zasadzie wszystkie zapachy, które poznałam tej marki, naprawdę zrobiły na mnie wrażenie, chociaż nie poznałam wszystkich. Poznałam chyba Coven, poznałam Silk, jak nie pokręciłam nazwy, z przepiękną taką troszeczkę vintage'ową, ale nie tak nie za bardzo maliną. Tutaj mamy naprawdę iście takie, bym powiedziała, migotliwe, iskrzące kadzidło bez nuty wibowitu, ponieważ często w takich tych musujących kadzidłach też zauważam taki właśnie motyw bardziej nuty wibowitowej. I zaraz właśnie pokażę takie kadzidło dosyć, bym powiedziała, w wydaniu takim kościelnym, ale właśnie z taką optymistyczną nutą owocowo-soczyście cytrusowo-wibowitową. Tu akurat mam flakonik od Ani. To jest fradzidło, <laughs> kadzidło Frankincense, jak dobrze wymawiam. Powiem szczerze, to jest taki zapach, który ma coś z takich klasycznych kadzideł kościelnych typu Avignon, Comme des Garçons, tego typu klimat. Natomiast jest dla mnie wyczuwalna nuta wibowitu. I również w innym zapachu tej marki, chyba w Tatar Leather, jak nie przekręciłam, też wyczuwałam motyw tego wibowitu. W ogóle jeżeli chodzi o wibowit, ja też wyczuwałam w dosyć optymistycznym kadzidle nowość Unum Reliquia. Ale o relikwii już opowiadałam. Zresztą jeżeli chodzi w ogóle o takie kadzidła kościelne, ja je generalnie lubię, chociaż najbliższe mojemu sercu jednak są takie kadzidła właśnie w stylu craft, takie dosyć iskrząco migotliwe, albo kadzidła jako dodatek do na przykład takich nut ym, dosyć ciemnych. Wydaje mi się, że fajne by było połączenie, połączenie wiśnia plus kadzidło, albo śliwka ponura plus kadzidło. Zresztą śliwka japońska w tej dawnej wersji to jest takie właśnie odymione, trochę właśnie takie połączenie śliwka, dym, kadzidło, tam też jest cynamon, ale to nie wydaje, nie daje takiego efektu dosyć, bym powiedziała, na szczęście ciasta owocowego, bo często to połączenie owoce plus, plus właśnie gdzieś cynamon. Nawet jeżeli tym owocem nie jest jabłko, to potrafi wyjść taki wydźwięk dosyć szarlotkowy. Mam na przykład zapach, gdzie jest wiśnia plus cynamon, co daje efekt szarlotki. Również zapach, gdzie jest na przykład, tam była śliwka i cynamon, też dały taki efekt trochę bardziej takiego ciasta jesiennego. Kadzidła, które ja też bardzo lubię, to kadzidła takie drzewne, z zielenią, właśnie takie zielono-iglaste typu Zagorską des Garçons. Chciałam pokazać, natomiast nie wiem w tym momencie, gdzie mam flakon, <laughs> namierzyłam w szafie um, Salmera, czyli takie bardziej pikantne kadzidło. Z tej serii kadzidlanej Comme des Garçons powiem szczerze, chyba nawet bliższe mi są kadzidła inne z tej marki. Na przykład właśnie można zauważyć jakieś takie połączenia drzewnych, cytrusowych i kadzidła właśnie w ramach Comme des Garçons. Natomiast z tej serii kadzidlanej lubię Avignon, chociaż nie są do, na mnie dobre dosyć yy, parametrowo. Ja się trochę już plączę, bo <laughs> widzę, że mam już coraz krótszy czas nagrywania, jeszcze o kilku rzeczach chciałam powiedzieć. To jest takie właśnie bardziej przyprawowe. Poznałam pozostałe, natomiast yy, chyba jednak mam inne ulubione kadzidła. I na przykład pokażę teraz jedno z moich najukochańszych kadzideł. Niemiecka marka niszowa dostępna Musenbar April Rundolz. <clears throat> To jest w ogóle zapach, który ja kocham. Nie znam żadnego innego y, podobnego kadzidła i dobrze. Jest to bardzo unikalne ujęcie kadzidła z nutami kwiatu o fenomenalnych parametrach. Zresztą kadzidła też można się doszukać w Marsie, który mam y, tej marki. Oczywiście w szpilkównie y, Serża. Powiem szczerze, właśnie takie klimaty dosyć leśno-kadzidlane bardzo lubię, na przykład y, taki właśnie kadzidlany las w Oriza Reve d`Ossian, jak dobrze wymawiam. Y, kadzidło płonące, czyli chociażby Piguet, y, Piguet y, Casbah, które to mam i uwielbiam, także to są takie chyba moje y, mocno ukochane kadzidła, czyli właśnie April, y, właśnie szpilki, y, właśnie Zagorsk, chociaż mógłby mieć lepsze parametry. Bardzo też właśnie Crafta sobie cenię, jeżeli chodzi o kadzidło. Poznałam i miałam różne kadzidła z Durbano. Bardzo lubię suche kadzidła typu właśnie ametyst, czy w takich klimatach suchego kadzidła również mamy Bihaku, Francesca dell'Oro, w dosyć podobnych klimatach jest też Montale Greyland. Za Montale średnio przepadam, natomiast Greyland są faktycznie w dosyć zbliżonych klimatach do Durbano Amethyst. Ostatnio testowałam takie, bym powiedziała, bardziej balsamiczne kadzidła, na przykład takie właśnie balsamiczne, troszeczkę słodkawe. Trochę ma z Craft, trochę ma z Mandali Mask Milano, trochę ma z Mystic Incense, jak dobrze wymawiam, Incense, z The Marchand Venice, czyli takie połączenie kadzidła z takim trochę balsa-, trochę osłodzeniem, troszeczkę balsamicznością, troszeczkę migotliwością. To jest Admirabilis Manufakturę.
Właśnie takie ciepłe kadzidła to właśnie Admirabilis bym wskazała oraz właśnie kadzidło de Marchand Venice z kakao. Taki właśnie faktycznie mi